Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek Kamienie w ziemi, jak pozbyć się kamieni z ziemi, jak przesiać, jakie sposoby, co robimy, co można zrobić i co ja wymyśliłem, na jaki pomysł wpadłem, jak pozbyć się dość szybko kamieni z ziemi przed uprawami, przed sianiem. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Tak wygląda już moja pełna taczka kamieni. Kamieni z jakimiś elementami jeszcze trawy. Ale zobaczcie, co w mojej ziemi, ogrodowej ziemi, którą miałem pod uprawę akurat pomidorów, się znajduje. Zbieranie ręczne takich kamieni, bo ja mam taką ziemię dość kamienistą, widać to nawet tutaj, zobaczcie z bliska, przy cebuli. Tych kamieni jest naprawdę mnóstwo. Może i u Was jest pełno kamieni i zastanawialiście się, co zrobić, żeby się ich pozbyć. Oczywiście można kupić ziemię taką, takie podłoża gotowe, tak zwaną ziemię, uzupełniać swoje grządki podwyższone, ale co zrobić, kiedy macie na przykład w tunelu? No to również tak można, ale ile by to kosztowało? Ile tej ziemi, tego podłoża trzeba byłoby kupić? Można też ręcznie zbierać te kamienie, wyzbierać, jeśli macie ich niewiele. Zobaczcie, takich, o, takich dużych, to pewnie to można zrobić ręcznie. Ale jeśli ktoś ma naprawdę dużo, i ja w moim tunelu również mam taką niefajną ziemię. Są jeszcze elementy zbetonowania, zobaczcie, szyszki. O ile szyszka może nam nie przeszkadzać zbytnio, ale kamienie, kamienie. Czasami są to takie grudki ziemi, ale tych kamieni jest dość sporo. No i co tu zrobić? Na rynku, w sklepach, w internecie możecie zobaczyć, możecie kupić takie przesiewacze do ziemi. Od takich najmniejszych, takich ogrodowych, około dwa i pół tysiąca kosztują. Takie malutkie, dziewięćdziesiąt centymetrów gdzieś długości, można gdzieś też wjechać. Fajna sprawa, no ale dwa i pół tysiąca. Jest na prąd, się kręci taki bęben. Ja Wam może tutaj pokazuję właśnie w tym czasie, jak to wygląda. Są też takie duże ogrodowe, albo takie nieogrodowe, no duże przesiewacze, ale one kosztują kilkanaście tysięcy złotych. Gdzie je chować, gdzie przetrzymywać? Do takiego ogródka nim nie wjedziemy. Są też takie maszyny rolnicze, już na takich dużych polach uprawnych. W Polsce mało spotykane, ale są takie zbieraki, zbieraczki kamieni. Niektórzy wykorzystują glebogryzarkę separacyjną do odseparowania kamieni, na przykład przed zakładaniem trawnika. Taka glebogryzarka zbiera kilka centymetrów ziemi, a kamienie Daje pod spód, chowa je. No ale ruchy ziemi powodują, że te kamienie i tak wyjdą wcześniej czy później. No ale my w ogródkach, kiedy mamy mało miejsca, nie chcemy wydawać dużych pieniędzy na przesiewanie ziemi, nie chcemy tej ziemi się pozbywać całkowicie i zastępować ją tymi gotowymi podłożami, bo nieraz te podłoża są dużo gorsze niż ta nasza ziemia rodzima. Ja nie mówię, żeby nie kupić jakiegoś podłoża celem wymieszania z naszą rodzimą, żeby na przykład rozluźnić ziemię naszą, kiedy jest gliniasta. Ale teraz się skupimy na tym, jak pozbyć się kamieni z naszej rodzimej ziemi. I żeby uzyskać coś takiego jak tutaj, zobaczcie, jak ja mam przesianą ziemię. Jesteście ciekawi? To poczekajcie chwilkę. To jest moja ziemia przesiana. Potem ją wymieszałem trochę z podłożem, żeby rozluźnić. Tutaj znajdują się takie kamyczki, może jakieś mniejsze. Ale już jest dużo lepsza niż ta, która jest i posklejana taka. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja przy pomocy tej szufelki wybieram tą ziemię i przesiewam, ale za chwileczkę. Są takie sita budowlane, też Wam tutaj może wyświetlę. Sita budowlane do przesiewania piasku, ziemi. Te sito ma wymiary około stu centymetrów na sześćdziesiąt, trzeba go oprzeć, potem przesiewać. To też jest jakaś alternatywa. No trzeba zapłacić za niego sto do stu pięćdziesięciu złotych, może trochę więcej, w zależności z czego wykonane. W kuchni znalazłem u siebie takie sito. Trochę szkoda, żeby go niszczyć, bo nie wiem, czy się nie zniszczy przy przesiewaniu takiej ziemi, ale spróbowałem. I otóż nie spełniło swojej roli z tego powodu, że te oczka są za malutkie. I można było siać, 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 a tutaj nic nie wylatywało prawie wcale. A ja chciałem tylko odseparować kamienie, te takie kamienie wielkości groszówki na przykład, ale aż nie takie drobne. No więc szukałem dalej. Jak już byłem w kuchni, to zobaczyłem durszlak. No ale durszlak ma tylko dziurki, one są wprawdzie większe, ale dużo powierzchni ma takiej metalowej. W związku z tym bardzo długo się to robi, te przesiewanie, a i tak nie jest to za bardzo efektywne. Pomyślałem, że może wypróbuję taki koszyk z roweru. Zobaczcie. Taki koszyk z takiej siatki, takiej plecionej. No i wypróbowałem, ale również te oczka są za małe. Również jest to dużo, dużo pracy, trwa to za długo, a praktycznie nie osiągam tego efektu, co chciałem, bo za bardzo drobne oczka. Szukałem dalej w moim gospodarstwie tutaj domowym, szukam, szukam. No i takie koszyki plastikowe. Są takie koszyki dziurkowane do przewożenia owoców, do przechowywania czegokolwiek, ale one mają niestety podłużne dziurki, takie prostokątne. One są tutaj wąskie nawet po pół centymetra, ale dość długie. Tutaj Częściowo spełniło to swoją rolę. No więc szukałem dalej, żeby to było też takie łatwe w trzymaniu. I teraz Wam pokażę, co znalazłem u siebie dalej. Taki oto koszyk. Koszyk też rowerowy, z jakiegoś starego rowera. Ale niestety miał tutaj taką dużą dziurę, więc i tutaj następną, więc drutem takim cynkowym, ocynkowanym załatałem tą dziurę. Te otworki są wielkości około centymetr na centymetr, te kwadraciki. Tutaj niestety są większe, centymetr na dwa, dwa i pół. Więc jeśli znajdziecie u siebie w domu, w gospodarstwie domowym, taki koszyk, który te dziury ma mniej więcej podobne, no najlepiej gdyby był z takimi otworami centymetr na centymetr, wtedy ta ziemia jest lepiej przesiana, nie wypadają takie większe kawałki jak z tych podłużnych otworów. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Jeśli uważacie, że to się nie kalkuluje, że to się nie opłaca robić, bo nie wiem, dużo pracy, to Wam zaraz pokażę, jak ja to robię i jak dość szybko się to robi. Ten kawałek, czyli myślę, że około trzech, tu jest trzech metrów kwadratowych, na głębokość około piętnastu centymetrów, bo tyle przy pomocy tej szufelki pobieram i tyle przesiewam. No głębiej już tego nie robię. Myślę, że to wystarczy, a za dwa trzy lata mogę znowu po przekopaniu, jeśli będą kamienie, znowu takie, taką czynność zrobić i przesiać taką ziemię. To zobaczycie, jak to fajnie wychodzi. Ja uważam, że to jest dobry pomysł, bo się już naprawdę borykałem z tym, jak to zrobić, żeby ta ziemia była przyjemniejsza. Ja ją specjalnie trochę przesuszyłem, to znaczy nie podlewałem, bo łatwiej się przesiewa suchą. Jeśli ona byłaby wilgotna i mokra, by się Wam bardziej sklejało, byłaby cięższa w tym koszyku. Tutaj się troszeczkę bardziej kurzy, ale o ile łatwiej się to przesiewa i takie coś można uzyskać. Wygląda to jak całkowicie przesiana. Ale nie ukrywam, że przez te dziury takie kamienie również mogą jeszcze Wam wypaść. No ale przystępujemy do przesiewania. Myślę, że to jest dość szybka metoda. Wprawdzie oprócz tych kamieni też są te zbite kawałki ziemi. Ja myślę, że to i tak warto części ziemi tej zbitej się pozbyć.
Bo takie grudki też mogą nam trochę przeszkadzać w uprawie. Nie trzeba było je rozbić. Może przy pomocy wody one się by zmiękły, ale zobaczcie. Przesiewam jak złoto. Ale dla udowodnienia takie kamienie znalazłem. Jakiś stary gwóźdź znalazłem. A to, co powstaje, myślę, że jest fajna, fajna sprawa. Napiszcie proszę w komentarzach, jeśli macie jakieś sposoby pozbywania się kamieni, przesiewania ziemi, bo to nie tylko mi się taki pomysł by przydał, a może wykorzystacie ten pomysł, który ja zastosowałem, ale bardzo mile będzie poczytać, jak wy sobie z tym radzicie, bo dla mnie to jest zmora. Kamienie w mojej ziemi, w ogrodzie to naprawdę jest zmora, a czym więcej macie tego terenu do uprawy, tym bez jakiegoś przesiewacza ciężko. No ale mnie ten koszyk się sprawdza. Jeśli wam się film podobał, ten pomysł, to nie zapomnijcie dać łapki w górę, tego tak zwanego lajka. Napiszcie proszę komentarz, czy wam się podoba ten pomysł, czy robicie inaczej. Ci, którzy nie subskrybujecie, to proszę was o subskrypcję, bo to pomaga rozwijać się kanałowi. A te wszystkie komentarze i lajki powodują, że algorytm na YouTubie pozycjonuje ten film lepiej i do więcej osób może taki film dotrzeć. A dzięki temu ja mam trochę więcej z tych reklam, bo pięć groszy za reklamę dostanę, wyświetloną reklamę, więc jeśli jest tysiąc wyświetleń, to ja mam pięć złotych. I to dzięki wam. Tak mi płacicie za oglądanie. Ja wam za to serdecznie dziękuję. Więc jeśli możecie, to polecajcie filmy moje z kanału. Dzięki temu wspieracie mój kanał. Ten kanał się może rozwijać, ja mogę więcej czasu poświęcić na prace ogrodowe, a tym samym na doskonalenie tego, co robię jako amator. Kanał Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Co robię każdego dnia. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia.